Michał Adamski, dzień dobry, witam Państwa i zapraszam na sobotnie główne wydanie Zbliżeń. Oto nasze najważniejsze tematy. Groźny wypadek na toruńskim moście.
Otwarte złamanie nogi, kości w kończynie dolnej.
Przeprawa przez kilka godzin była zablokowana. Przywrócić żeglowność.
Przez ostatnie laty bardzo zaniedbana.
Rejs barką po Wiśle promuje żeglugę śródlądową.
Przypominamy sobie o Wiśle i o ogromnym potencjale, jaki tkwi w tej królowej rzek Polski.
Etyczne dylematy.
Dla nas śmierć łączy się zawsze z dramatem.
W Bydgoszczy specjaliści dyskutowali o śmierci mózgu. Zaczynamy od informacji o niebezpiecznym wypadku w Toruniu. Ruch w centrum miasta na kilka godzin został sparaliżowany z powodu zderzenia czterech aut na moście imienia Józefa Piłsudskiego. Ranne zostały trzy osoby. Według wstępnych ustaleń policji jego sprawcą był pijany kierowca, który na moście zdecydował się na manewr wyprzedzania. Tego, jak skutecznie pomagać poszkodowanym między innymi w wypadkach komunikacyjnych, dowiadywali się uczestnicy pierwszych wojewódzkich manewrów ratowniczych w gminie Chełmża.
Tylko wrak pozostał z Audi, które uczestniczyło w wypadku na moście imienia Józefa Piłsudskiego w Toruniu. Przed godziną czternastą prawdopodobnie zderzyły się tam czołowo dwa samochody. Kolejne dwa uderzyły w nie, bo nie zdążyły wyhamować. Most został całkowicie zablokowany. Do szpitala trafiły trzy osoby z dwóch samochodów.
Z takich obrażeń zewnętrznych otwarte złamanie nogi, kości w kończynie dolnej u mężczyzny, kierowcy. Co do przypuszczalnej przyczyny zdarzenia wypowie się policja.
Powodzenie akcji ratowniczej w takiej sytuacji zależy między innymi od czasu, w jakim na miejsce wypadku dociera pomoc, wiedzy i doświadczenia ratowników, ale także umiejętności współpracy pomiędzy poszczególnymi służbami. Tego policjanci, strażacy, zarówno zawodowi, jak i ochotnicy oraz ratownicy uczą się podczas ćwiczeń.
Przede wszystkim integracja podczas takich zawodów, poprzez później wyjaśnianie sobie jakichś tam niedociągnięć, których no, oczywiście występują, tak żeby jak najmniej błędów było w, rzecz, w życiu rzeczywistym.
W pierwszych wojewódzkich manewrach ratowniczych w Zalesiu koło Chełmży udział wzięło osiemnaście drużyn z całego regionu. W tym przypadku ranni w wypadku motocyklowym nie ułatwiali strażakom pracy.
Co najtrudniejszego w tej akcji było dla
Uspokojenie przytomnej Poszkodowanej, bo bardzo przeszkadzała nam w udzielaniu pomocy. No nie, nie mogliśmy praktycznie funkcjonować.
A to już akcja w jednym z zadymionych budynków. Służby znalazły jedną ranną osobę.
Dwóch ratowników zawsze przychodzi, jest przodownik i pomocnik, jeden na drugim musi polegać zawsze i wchodzi się we dwoje, wyciągamy poszkodowanego najszybciej, jak to jest możliwe.
Jak pomóc ofiarom wypadków przy pracy, na przykład w rolnictwie albo niemowlakowi, który zakrztusił się w czasie jedzenia i nie oddycha. Także z takimi sytuacjami musieli zmierzyć się uczestnicy ćwiczeń.
Pięć oddechów, nie, nie tak jak w przypadku osoby dorosłej, tylko powietrze wyprowadzać z policzków, nie z płuc, żeby nie rozerwać płuc. Uciśnienia przeprowadzać dwoma palcami, nie całą ręką, żeby nie połamać żeber.
Strażacy ochotnicy. To oni najczęściej jako pierwsi docierają na miejsce zdarzenia. Dlatego organizatorom manewrów najbardziej zależało na włączeniu do rywalizacji młodzieży i uwrażliwieniu jej na potrzeby innych osób.
Znieczulica, która panuje podczas obserwacji człowieka leżącego na drodze bądź ktokolwiek zasłabnie na plaży, wielokrotnie skutkuje tym, że ludzie ci kończą żywot.
W niedzielę sędziowie wybiorą najlepsze drużyny zawodów. Organizatorem manewrów była gmina Chełmża. Imprezę patronatem objął wojewoda kujawsko-pomorski. Zalesie Katarzyna Prędkowska.
pięćdziesięciometrowa barka na Wiśle w Bydgoszczy. Miasto jest jednym z portów na trasie promocyjno-badawczego rejsu kontenerowego. Projekt EMMA ma uzmysłowić, jak duży potencjał drzemie w polskich rzekach i zapoczątkować ich gospodarcze ożywienie. Barka wypłynęła z Gdańska. Po drodze do Warszawy zacumuje jeszcze między innymi w Toruniu i Włocławku.
Wisła, tysiąc czterdzieści siedem kilometrów, jak mówią wodniacy, królowa polskich rzek.
Przez ostatnie laty bardzo zaniedbana. A zaniedbana królowa to i biedne państwo polskie. Dlatego musimy walczyć o tą Wisłę.
A okazja, by zadbać o Wisłę, jest nie byle jaka. Sejm Rzeczpospolitej Polskiej ustanowił rok dwa tysiące siedemnasty rokiem Wisły. Dużą szansą dla niej jest promocyjno-badawczy rejs kontenerowy, który jest realizowany między innymi w Kujawsko-Pomorskiem. Dziś w ramach akcji barka kontenerowa wyruszyła z Bydgoszczy do Solca Kujawskiego.
Przede wszystkim przypominamy sobie o Wiśle i o ogromnym potencjale, jaki tkwi w tej królowej rzek Polski, ale też naszego województwa. Zapominamy, że on to tak naprawdę niewykorzystany ogromny potencjał transportowy.
Ale by Wisła na nowo stała się królową w pełni rozkwitu, potrzeba wielu nakładów finansowych i starań. Zaniedbana przez lata może jednak mieć znaczny wpływ na rozwój gospodarki, przekonują specjaliści.
Przy rozwoju gospodarczym jest duża wymiana międzynarodowa. My mamy dostęp od strony morza znakomity. Mamy dojście do portów Gdańska, Gdyni w zasadzie bez żadnych utrudnień.
Za to mamy olbrzymi problem z dostępem od strony lądu.
A żaden port nie będzie się rozwijał bez dostępu do niego z obu stron, dlatego Wisła czeka wręcz na inwestycje i porządki. Przede wszystkim należy wprowadzić kaskadowe rozwiązania wodne. To pozwoli między innymi uniknąć powodzi. Na rozwój żeglugi śródlądowej czekają gospodarze miast położonych nad wodą.
Żegluga śródlądowa to jest olbrzymia szansa dla Bydgoszczy. Kiedyś Bydgoszcz była największym nawet portem rzecznym w Polsce. Wierzę, że to wróci. Mamy doskonałe położenie. Wszystko zależy tak naprawdę od udrożnienia Wisły, po to, abyśmy byli tutaj portem, który będzie obsługiwał porty trójmiejskie.
Podczas rejsu w ramach projektu EMMA naukowcy wykonują specjalistyczne badania, które mają pomóc określić kolejne etapy prac na Wiśle. Pilotażowy, promocyjno-badawczy rejs kontenerowy zakończy się dwudziestego siódmego kwietnia w Warszawie. Bydgoszcz, Monika Kamińska.
I zmieniamy temat. Brak dawców to największy problem tra- transplantologii w wielu krajach na świecie, także w Polsce. Darem życia dla wielu pacjentów mogą być narządy osób, których funkcje życiowe są podtrzymywane za pomocą specjalistycznej aparatury. O dylematach etycznych, medycznych i prawnych związanych ze śmiercią mózgu dyskutowano podczas konferencji naukowej zorganizowanej w auli Bydgoskiego Collegium Medicum U M K.
To wyjątkowy dar życia. Tak o przeszczepach narządów mówią pacjenci, którzy dzięki takim operacjom mogą normalnie funkcjonować. Na początku roku specjaliści z Bydgoskiego Szpitala imienia Jurasza przeprowadzili pierwszy w regionie przeszczep wątroby dwudziestoczteroletniej mieszkance Bydgoszczy. Dawcą była trzydziestosześcioletnia kobieta, która zginęła w wypadku samochodowym. Jej najbliżsi zgodzili się na przeszczep jej narządów. Na taką szansę, którą może dać człowiekowi jedynie drugi człowiek, czeka wielu pacjentów.
Transplantologia jest dziedziną medycyny, która ratuje życie i zdrowie. Co do tego nie mamy żadnych wątpliwości. A to, że dookoła śmierci mózgu i śmierci człowieka jako takiej toczą się i powinny się toczyć dyskusje, nie ulega wątpliwości.
Dyskusje na granicy życia i śmierci. Z takim wyzwaniem muszą zmierzyć się specjaliści, którzy stwierdzają śmierć mózgu u osób, podtrzymując inne narządy przy życiu za pomocą specjalistycznej aparatury.
Jest to martwy mózg w żywym ciele, w którym krąży krew tylko i wyłącznie dzięki temu, że stosujemy zaawansowane techniki medyczne.
Zagadnienie śmierci mózgowej jest jednym z najważniejszych i najtrudniejszych współczesnych wyzwań, przekonują specjaliści.
Jeżeli umarł mózg, zniknęły wszystkie możliwości funkcji integracyjnych organizmu. Mózg nie regeneruje, nie można go zastąpić niczym innym. I określenie tego momentu jest zapewnieniem godności człowieka w tym okresie umierania, odchodzenia z tego świata.
O dylematach etycznych, medycznych i prawnych związanych z zagadnieniem śmierci mózgowej dyskutowano podczas konferencji naukowej, w której uczestniczyli specjaliści, przedstawiciele duchowieństwa i psychologowie.
Bo my jesteśmy głęboko osadzeni kulturowo i dla nas śmierć łączy się zawsze z dramatem.
A narodziny i śmierć to są dwa najważniejsze wydarzenia w życiu każdego człowieka.
Tegoroczne spotkanie było także okazją do dyskusji o istocie człowieczeństwa.
Chrześcijaństwo mówi o tym, że miłością, jakby miarą miłości jest oddać życie za drugiego, a co dopiero narządy, to jeszcze po śmierci.
Organizatorami konferencji była Komisja Bioetyczna Bydgoskiej Izby Lekarskiej i Katedra Kardiologii Collegium Medicum U M K. Bydgoszcz, Karolina Ratajczak.
Pozostajemy przy medycynie. Pediatrzy z całej Polski szkolą się w Bydgoszczy. Konferencja Standardy w pediatrii to okazja do poznania nowych metod leczenia i wymiany doświadczeń. Lekarze dyskutowali między innymi o chorobach nowotworowych u dzieci, ale również o zaburzeniach snu, moczeniu nocnym czy suplementach diety.
My edukujemy i, i, i rzeczywiście jest jakiś już pierwszy efekt, że coraz więcej dzieci z tym problemem się zgłasza, ale jeszcze wciąż to za mało, dlatego trzeba to, te, te uświadamianie kontynuować. To, co chciałam powiedzieć, to przede wszystkim rodzice, do, do, apel do rodziców. Dziecko, które ukończyło piąty rok życia i jeszcze wciąż się moczy, to jest dziecko, które, u którego już możemy rozpoznać moczenie nocne.
Jeżeli chodzi o naczyniaki, jest naczelna zasada: obserwuj, wyczekuj. Nie panikować, obserwować, same zanikną. Jeżeli są natomiast, że w miejscach, które zagrażają życiu pacjenta, a więc w okolicy nagłośni albo w okolicy gałki ocznej, wówczas skierować się do specjalisty i właściwie albo chirurg, albo dziecięcy, albo pediatra onkolog będą wiedzieli, co z takim pacjentem zrobić i na pewno pomogą dziecku.
Te standardy w pediatrii, one się bardzo zmieniają, algorytmy w diagnostyce i w terapii. No, są nowe leki, są nowe, nowe jak gdyby możliwości diagnostyczne. No i trzeba być, żeby być dobrym lekarzem, dobrym pediatrą, trzeba być na czasie. Trzeba wiedzieć wszystko, co się w danym momencie no, dzieje na, jak gdyby, powiem, można powiedzieć, na rynku pediatrycznym.
My też trzymamy rękę na pulsie. Oglądają Państwo główne wydanie Zbliżenia. Co jeszcze przed nami? Podróże małe i duże. Festiwal podróżników w Bydgoszczy. Społeczne sprzątanie Drwęcy w Brodnicy. Ponad sto trzydzieści wydarzeń naukowych i kulturalnych, a wśród nich warsztaty, pokazy i wystawy. To znak, że rozpoczął się kolejny Toruński Festiwal Nauki i Sztuki. Organizatorzy, czyli Uniwersytet Mikołaja Kopernika, Miasto Toruń i Towarzystwo Naukowe przygotowali moc atrakcji. Motywem przewodnim festiwalu jest rzeka Wisła, bo dwa tysiące siedemnasty to jej rok.
Najdłuższa i płynąca przez cały kraj królowa polskich rzek może być tylko jedna.
Wisła jest związana z polskością od, od Cały czas, od zarania wieków, granice Polski, wszystko wyznaczane było z Wisłą.
Wisła dla żeglarzy jest bardzo wymagająca, momentami bardzo płytka, miejscami kręta, a przez to niebezpieczna. Eksperci w czasie Festiwalu Nauki i Sztuki pokazali, jak mierzy się jej głębokość.
Żegluga tutaj po Wiśle nie jest taka prosta, jakby mogło się wydawać, tak? Mamy tu liczne łachy i no jakby pomiar tej głębokości pozwala nam również dostosować ten szlak żeglugowy tak, żeby żegluga była po prostu bezpieczna.
To właśnie Wisła jest tematem przewodnim tegorocznego Festiwalu Nauki i Sztuki.
Chcieliśmy, aby Wisła, która jest symbolem łączącym pokolenia, symbolem, który inspirował wielu ludzi sztuki, nauki, połączyła nas na te kilka dni ponownie.
Ci, którzy przygotowali atrakcje na tegoroczną edycję wydarzenia, do tematu podeszli na sto trzydzieści pięć sposobów. W tematyce festiwalu naukowcy czują się jak ryby w wodzie, bo łączenie nauki z zabawą to zdecydowanie ich żywioł. Właśnie dlatego razem z mieszkańcami po prostu zbudowali rzekę. Dwudziestometrową konstrukcję przygotowali pracownicy Młyna Wiedzy. Dzieci i ich rodzice mogli natomiast kształt rzeki formować dosłownie własnymi rękami.
Buduję tamy, żeby woda przepływała no, jednym przejściem albo drugim.
Oprócz dzieci, przy dzieciach najbardziej się bawią również dorośli. Ja jestem bardzo ubawiona, poza tym my bardzo dużo czasu spędzamy z dzieciakami i takie interaktywne spotkania są czadowe.
Chodzi o to, żeby w sposób interaktywny zachęcić do tego, żeby bawić się po prostu nauką, pokazać, że nauka jest fantastyczną rzeczą, jest prosta, jak my powtarzamy. Jeżeli tracić głowę dla nauki, to właśnie w taki niekonwencjonalny sposób.
Już nie z nad Wisły, a z nad rzeki Jangcy przybyli do Torunia specjalni goście festiwalu. Delegacja studentów z Chin podzieliła się częścią swojej ciekawej i bogatej kultury. Widzowie mogli zobaczyć między innymi regionalne tańce, a także specjalny ceremoniał parzenia herbaty.
Wyjątkowe jest to, że naszą herbatę robimy z pięknych kwiatów, co jest ważną częścią całego procesu.
Festiwal Nauki i Sztuki potrwa do wtorku, a obszerną relację będzie można zobaczyć na antenie T V P trzy dwudziestego dziewiątego i trzydziestego kwietnia oraz pierwszego maja. Toruń, Wiktor Sumliński.
Na rowerze, na deskorolce czy kamperem po Polsce, Europie albo świecie, samemu, z przyjaciółmi czy z rodziną. Podróżować można na wiele sposobów. Najciekawsze historie i ich bohaterów można było spotkać dzisiaj w Bydgoszczy podczas siódmego festiwalu podróżniczego.
Prosto i do przodu, od Tatr do Bałtyku sześćset kilometrów bez zakrętów. Od wyznaczonej linii na mapie mógł odjechać w lewo lub w prawo tylko jeden kilometr. W taki sposób postanowił podróżować po Polsce Marcin Korzonek. Po drodze zamiast ulic jedenaście rzek i jedenaście jezior, bagna i kopalnia węgla brunatnego.
Nie trzeba wyjeżdżać gdzieś daleko, nie trzeba mieć dużo pieniędzy. Ta wyprawa naprawdę bardzo niewiele kosztowała. Nie jest ważne, gdzie jedziemy, ale ważne jest, żeby po co jedziemy, tak? Co, co chcemy przeżyć. Dla mnie to jest najważniejsze. Najważniejsze są przeżycia.
Na brak wrażeń i przeżyć nie mogli narzekać Adam Araszkiewicz i Adam Szostek. Młodzi podróżnicy postanowili przemieszczać się na czterech kółkach deskorolki. W ten sposób pokonali tysiąc kilometrów zachodnim brzegiem Malezji. Po drodze spotkali egzotyczne zwierzęta, kozy, złośliwych taksówkarzy i miejscami brak asfaltu.
To tak wyszło jakby naturalnie. Zawsze jeździłem na tej desce. Na początku nie brałem jej na wyjazdy i później się zacząłem zastanawiać, czemu w zasadzie, że z tego mogą wyjść fajne rzeczy.
A to już najmłodsi miłośnicy podróżowania. Wraz z rodzicami wybrali się między innymi kamperem od Równika do Ziemi Ognistej. Rodzina Grzegorzewskich oprócz Ameryki Południowej zwiedziła również Kalifornię czy Indonezję. Posiadanie dzieci i dużej rodziny nie przeszkadza w poznawaniu nowych miejsc. Wystarczy plan podróży dopasować do wieku i możliwości najmłodszych.
Całe planowanie było wokół dzieci. Również mamy bardzo energiczne, ruchliwe, żywe dzieci i wiedzieliśmy, że zawsze codziennie musimy iść na plac zabaw i muszą te dzieci pobiegać i się pobawić. Także one bardzo dyktowały. Znaczy, to jest zupełnie inna podróż niż, niż podróż samotnia lub jako para, ale, ale da się. <laughs>
Podróżowanie w grupie lub samotnie, rowerem, kajakiem czy kamperem. Pomysły na zwiedzanie świata prezentuje po raz siódmy Bydgoski Festiwal Podróżnicy.
O to głównie chodzi, o tą inspirację i o to dzielenie, dzielenie się po prostu pasją do ludzi, do świata, do różnych kultur, pokazywania, że rzeczy niemożliwe są tak naprawdę możliwe.
Najciekawsze sposoby na podróżowanie zostały nagrodzone statuetką imienia Tony'ego Halika, polskiego podróżnika i dziennikarza. Bydgoszcz, Katarzyna Ormanowska.
Podróże trzeba zacząć od przygotowań. Rower mój przyjaciel, warto więc o niego zadbać. Zachęcali do tego organizatorzy spotkania na bydgoskim Górzyskowie. Chętni mogli skorzystać między innymi z bezpłatnego znakowania jednośladów.
Dobra zabawa i aktywny wypoczynek. Miłośnicy dwóch kółek spotkali się na bydgoskim Górzyskowie, by przygotować swoje rowery do nowego sezonu.
Wszystkie trzy rowery kupiliśmy nowe w tym roku i zamierzamy pojeździć trochę.
Każdy, kto uczestniczył w spotkaniu Rower Mój Przyjaciel, mógł skorzystać między innymi z bezpłatnego znakowania. Wszystko po to, by odstraszyć potencjalnych złodziei. W przypadku kradzieży jednośladu taki numer ma ułatwić jego odnalezienie.
Musi to być pewny rower i wtedy jest to do polskiej bazy danych ten numer rejestrowany i wtedy mamy to większe bezpieczeństwo.
Mieszkańcy mogli także wykonać bezpłatne badania. Za pomocą alkogogli przekonać się, jak zmienia się percepcja po spożyciu alkoholu, czy dowiedzieć się, jak ważne jest noszenie odblasków.
W czynie społecznym posprzątali Drwęcę. W Brodnicy mieszkańcy, wędkarze i strażacy połączyli siły i wspólnie zadbali o czystość rzeki. Pracy nie brakowało, bo jak podkreślają uczestnicy akcji, Drwęca na wielu odcinkach jest mocno zanieczyszczona.
Jest bardzo dużo śmieci, przede wszystkim to są opakowania plastikowe, są to worki foliowe po zanętach, po przynętach, także są jakieś opakowania po słodyczach, po ciastkach. Z tego wniosek, że no śmiecą wszyscy, nie tylko wędkarze, ale wszyscy, i turyści, i inni użytkownicy, spacerowicze.
Drwęca jest najdłuższym w Polsce rezerwatem ichtiologicznym. Ze względu na swoje położenie rzeka jest korytarzem migracyjnym i rozprzestrzeniania się wielu gatunków fauny i flory między Doliną Wisły a Pojezierzem Mazurskim. Dlatego tak ważne jest dbanie o jej czystość, podkreślają organizatorzy.
Akcja ma na celu ochronę Doliny Drwęcy, usunięcie, pozbieranie tych śmieci najbardziej zagrażających, ale też przede wszystkim akcja ma na celu edukację młodzieży.
To już kolejna odsłona akcji sprzątania Drwęcy przepływającej przez województwo kujawsko-pomorskie. Wcześniej uczestnicy oczyszczali rzekę między innymi w Lubiczu koło Torunia i w Golubiu Dobrzyniu.
W zbliżeniach czas teraz na sport. Krótki przegląd najważniejszych wydarzeń w regionie przygotował dla Państwa Mirosław Wysocki. Dzień dobry.
Dzień dobry. Dzisiaj z kamerą byliśmy w Świeciu, w Gąsawie, Toruniu i Bydgoszczy. W serwisie sportowym wyjątkowo około dwudziestej czterdzieści pięć. Mówić będziemy zatem o hokeju na trawie, piłce nożnej i kartingach. W grupie mistrzowskiej pierwszej ligi hokeja na trawie piąty w tabeli L K S Gąsawa podejmował wicelidera Pomorzanina Toruń. Zapowiadało się ciekawe widowisko i w rzeczywistości takie było. Oba zespoły myślą o czołowej czwórce, więc dodatkowo motywować na derby nikogo nie trzeba było. Do przerwy torunianie prowadzili trzy do dwóch. W drugiej połowie również nie brakowało emocji i bramek, a Pomorzanin wygrał siedem do czterech. W Świeciu oglądaliśmy mecz w D S K S Chwaszczyno, w Bydgoszczy kolejny bieg nad Kanałem Bydgoskim, a w Toruniu wyścigi kartingów na Avix Racing Arenie. Spotkamy się po wieczornym wydaniu Zbliżeń.
No to teraz sprawdźmy, jakie emocje czekają nas w pogodzie. Najświeższe prognozy przejrzała dla Państwa Magda Żakowska. Witaj, Magdo.
Witam. Dzisiejsza pogoda zafundowała nam przekrój swoich możliwości. Także w kolejnych dniach po chwilach ze słońcem będą opady deszczu, będzie też chłodno i wietrznie. I chociaż niektórych takie, takie warunki zniechęcają nawet do wyjścia z domu, to nie brakuje też śmiałków, którym kaprysy pogodowe są zupełnie niestraszne. I prawie tysiąc takich śmiałków zameldowało się dziś rano na starcie wyścigu rowerowego Syngenta Koronowo Challenge. Rowerzyści do wyboru mieli trzy trasy o różnym stopniu trudności. Najdłuższa liczyła sobie grubo ponad siedemdziesiąt kilometrów, I wiodła przez urokliwe, ale bardzo trudne tereny przylegające do Zalewu Koronowskiego, rynnę Jezior Byszewskich, a trasa kończyła się no, trudnym też etapem w znanym przez rowerzystów parku Grabina. Rowerzyści udowodnili, że nie ma złej pogody, zmagali się i z silnym wiatrem, i deszczem, ale jak widać poradzili sobie z taką aurą. Jutro na starcie w Koronowie zameldują się biegacze, którzy wezmą udział w siódmym ogólnopolskim biegu ulicznym imienia braci Mikrut. Przed południem mogą oni liczyć na słoneczną, ale bardzo rześką aurę.
A co tam, pogoda też na sportowo. To była Magda Żakowska. Dziękuję bardzo. Przypomnę Państwu teraz nasze najważniejsze tematy. Groźny wypadek na toruńskim moście.
Otwarte złamanie nogi, kości w kończynie dolnej.
Przeprawa przez kilka godzin była zablokowana. Przywrócić żeglowność.
Przez ostatnie laty bardzo zaniedbana.
Rejs barką po Wiśle promuje żeglugę śródlądową.
Przypominamy sobie o Wiśle i o ogromnym potencjale, jaki tkwi w tej królowej rzek Polski.
Etyczne dylematy.
Dla nas śmierć łączy się zawsze z dramatem.
W Bydgoszczy specjaliści dyskutowali o śmierci mózgu. Na koniec mam jeszcze jedną ważną informację dla Państwa. W związku z transmisją nabożeństwa Droga Miłosierdzia z Sanktuarium Bożego Miłosierdzia w Łagiewnikach wieczorne wydanie zbliżeń dzisiaj wyjątkowo o godzinie dwudziestej trzydzieści. Zapraszam już teraz. Do zobaczenia.